Dobra, siema jeszcze raz. Czekajcie, może teraz... Nie wiem, coś się popieprzył i czat nie działał. Poczekajcie, już patrzę. Jak to tam się porobiło. O, to będzie to.
Czekajcie, może teraz.
No i teraz czat jest włączony, dobra.
Nie wiem, coś się popieprzył i czat nie działał.
Dobra, teraz może być.
Poczekajcie, już patrzę.
Już tylko sobie usunę. Poczekajcie. To jest to. Nie, to nie jest to. Tak. Usunę sobie historię, żeby mi nie zaśmiecało. Okej. Dobra, mam. I mam nawet czat. Dobra, tekstur paka nie mam. Zapraszam na live'a. Was. Kurczę, mam podłączony telefon pod ładowarkę i mi zjeżdża. Zapraszam na live'a. Co jest od XD, ale mi się późno to wysłało. No nie. Nie gadaj internecie. Ej, widzę, bo będzie jeszcze tak, że skończę. No to czatu niestety nie będę miał. Ale wydaje mi się, że już powinno działać. No kurw, czemu? Wychodzę. Wyjdę z serwera i wejdę, poczekajcie. Szybciej ładuj się. Poczekajcie. Jeszcze chwila. No spierdziela, no. Co jest z tym nie tak? Jest. Dobra, o, coś ruszyło. Okej. Oczywiście muszę wam zabrać. Login.
No i co? Czy to jest zalogowany pomyślnie, no i wchodzę. Dobra, coś się wczytuje, coś się wczytuje, jest sukces, widzowie. Nie wiem, co ostatnio mam z tym netem, ale sami widzicie, że nie jest jakoś najlepszy. Poczekajcie, spróbuję go przestawić w inne miejsce. Bo naprawdę jest on wkurzający. Delikatnie mówiąc, co chcecie jeszcze chwilę? Sorry widzowie, ale nie mam czatu, więc niestety dzisiaj wam na wasze pytanie nie odpowiem i kurczę. Nie wiem, czemu ten pieprzony Minecraft mi się tak zacina. Ogólnie dzisiaj nagrywałem dla was odcinek, dzisiaj powinienem jeszcze odlecieć. Wydaje mi się, że w piwnicach. I też miałem tam niemałe lagi, no. Ja pier... Gdzie? No widzowie, chyba jest tylko jedna rzecz, którą mam zrobić. Zrezygnować z live'a i po prostu nagrywać dla was odcinki. Zrezygnować z robienia live'ów. Nie wiem na jaki czas, ale możliwe, że trochę by się zeszło. No i chyba tak zrobię, no niestety widzowie. No niestety, sorry. Muszę was.